Dobry, witamy w grze G T A pięć, jest ze mną MEZIIKS.
Siema.
Mam nadzieję, że teraz dobrze ustawiłem nagrywkę. I on jest gdzieś...
Najwyżej pół ekranu czarnego będzie.
No właśnie. Dobra, odbiorę od tego Lestera, bo przecież my... Dobra, jesteś ponoć gdzieś na wprost ode mnie.
No, czekaj, bułkę se ugryzę.
Ale to ja tak nie zrobię, to jest mój samochód, mi szkoda go.
Dawaj, Ania.
Oj, oj, oj. Nie.
Bo lipa będzie schodzić z góry tylko po samochód, nie?
Oj.
Bo ja bym musiał z tej całej góry zejść. A jakbym schodził, to ja bym się zabijał, bo moja postać by się turlała po ziemi.
Mój samochód.
I, i po dziesięciu minutach dopiero bym doszedł, nie? Na autostradę.
Mój samochód.
<laughs> Dobra, dawaj, naprawimy go.
Ale ty wiesz, co się... <laughs> Mój samochód. On był całkiem odnowiony.
Dobra, zaparkuj, czekaj. Mm,
Widzisz go?
mm, mhm, mhm.
Uważaj, bo nie mogę hamować. Dobra, jest. Wsiadam.
Myślałem, że mnie zabijesz.
Dobra, je...
Dobra.
A co to znaczy R przełącz? Aha, dobra. Jest.
Czekaj, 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 czekaj. E, ja gryzę bułkę, a ty jedziesz do Manili, dobra?
Dobra, jedziemy dzisiaj.
Jak, co ty robisz? Mm, mm.
Jedziemy dzisiaj do wioski. Tak jak poprzednio mieliśmy.
No.
O nie, no kurde. Sosenka. Ten samochód ogólnie jest mocny, tylko że bardziej na drogę. <laughs> Nie wiem, czy nie tam. Oj, oj, oj.
I co, my wyspa Meneli gdzieś tu jest? Ty, czekaj, spadochron leży.
Spadochron.
A co, jeden czy dwa? Nie, też mogę wziąć.
To będziesz w końcu mógł wyskoczyć, a nie. Przynajmniej tyle.
A, o, na głowę skoczę.
Gdzie ta wioska jest, no?
Ty, a zo, czek, a tam na dole nie ma czegoś? Nie wiem.
Ale nie, dobrze jedziemy. Dobrze, bo kojarzę te tereny.
Może po lewej gdzieś tam, nie wiem, co tam jest.
Dobrze, że mam jeszcze dwa samochody.
Ty, a te menele to co, wspinają się po tej górze, czy co?
Nie, one mają wioskę swoją.
Nie. Chce im się tam wchodzić?
Oni tam żyją, oni tam nago siedzą.
Aha. Dupy nie ruszają po prostu.
Ale co oni jedzą? Chyba te sarny i tak dalej.
Mm, Kurwa trawę, chłopie, co tu rośnie. Też jestem ciekawy, co jedzą, chłopie, albo co piją te.
Nie.
By musieli podejść, żeby zebrać, chłopie, wiesz, koniec wyzwania.
Patrz.
Kolejny spadochron.
Jest! Jest! Jest!
Czekaj, spadochron kolejny.
Patrz. Jest. Dobrze trafiłem.
Gdzie jest ta wyspa?
Tu masz.
To?
Wioska.
A czemu oni mają domy?
No bo mają.
Jak mają?
Chodź, zobaczysz.
Co ty? Myślałem, że zabijesz się. O. No i gdzie te menele?
Na dole.
A, żyje.
Strzelają do mnie. Strzelają do mnie. Kurde, zabili mnie.
Odkąd menele mają broń? Co?
Musisz uważać, bo to jest teren yy, prywatny.
Ty.
I pieniądze mi zabrali jeszcze.
Teren meneli, chłopie. Ty, oni mają mury, chłopie, z drewna, ty. <laughs>
Ej, bo ja też chcę, ja chcę się odegrać, bo mnie zabili.
Ty. Jak... Ty, jakaś Grażyna mnie zabiła, ale jej koleżankę zabiłem. <laughs> To jest. Ty, ja jestem tu.
Zemszczę się za siebie.
Ale bez kitu. Ty, to ty? Czy ktoś tam biega? A to ty.
Ty, oni tu wieżę mają.
No chłopie. Oni satelitę mają normalnie. Ty, Grażyny tu leżą, chłopie. Pieniądze mi dała, dają.
Ej, no ja, ja też chcę.
I, i gdzie oni są?
Dobra, mam jakieś pieniążki.
Już chyba.
Wszystkich zdjęliśmy?
No, zdjęliśmy chyba straż, kurwa. Nie wiem, a mogę wejść do domu?
Ej, bo tu powinni być ludzie, tu powinni być ludzie.
Nie mogę.
To w dodatku...
No to było czterech.
Ale oni tu nadzy chodzą.
Chłopie, no właśnie nie widzę, ty. Nie wyglądali na menelów.
Ej, co to? Patrz! Patrz, co to jest? Widzisz to?
Co, kamień. Jacht tam jest.
Rekwizyt, rekwizyt filmowy.
No, widzę jacht po prawej.
Gdzie? Pokaż.
On tam płynie.
Aha, no. Będziemy tam...
Pewnie menel ten. O, widzę dwóch kolejnych.
Dawaj.
Tylko oni... O kurwa, wyciągnęli broń. Ty, ich jest więcej, co jest?
Widziałem dwóch, a jeszcze dwóch innych mnie zabiło.
Te film mi zdejmą. Oj, oj. Zabili mnie.
Ty, ty, ale bez sensu, co oni tacy mocni są?
Z chałup powychodzili, ty.
Bez kitu, obudzili się. Ty, ale ja się spodziewałem czegoś więcej po tej wyspie Meneli.
Ty, no ja nie mogę wejść.
Ja myślałem, że oni przyjaźni będą, wiesz co, że nie będą do nas strzelać.
No gdzie? Oni tu broń mają nowe. Dobra. Jesteś?
Mhm.
Dobra, opuszczamy, wejdźmy.
Powiem ci, no powiem ci, że bez szału myślałem coś fajnego tutaj.
Ej, chodź jeszcze tu, chodź jeszcze tu. Chodź jeszcze na tą wieżę wejdziemy.
Tak, to bym jakiejś Grażynie z maczety, wiesz, walnął, coś, a tak to...
No proszę cię, oni się tu bronią.
No tak to widzisz. No. Ale żeby z kijami latali, a nie chłopie, ty... Nie wiem skąd...
To to już koniec?
Ja nie wiem skąd oni to mają.
Eee, dobra, to nie wchodź tu. Tu nic nie ma.
Co, nic nie ma. Ale lipa, co?
Ty, ale ja, ja nie mogę zejść tak jak ty.
<clears throat> Lol, na śmieci się rzuciłem.
Ej, no. Zejdź.
<laughs> Kurwa, strzelają. Menelice do mnie strzelają. Ty! Pięciu tu jest obok domu. Dobra, no
No kurde, on zamiast ten, to na drabinę wchodzi.
nie wiem, chłopie, co i tam. Tam coś jest?
Tam jest jakieś rondo. Ojej. Ej, no kurde. Ale to nie ty.
A, jakiś haker.
To nie ty byłeś.
Gościu wysadził dziesięć osób naraz. Nie, no zobacz na czacie. Jakiś Poman.
No to weźcie go. A ciebie też?
No.
A ja myślałem, że to ty już.
No Poman zabił dziesięć osób naraz, chłopie, ty.
No kurde.
I już zginąłem. Jakieś dziecko, chłopie, upośledzone.
Ej, jak coś, to pod T się pisze.
A?
Tak.
Nie.
Napisz mu.
Pod co się nie pisze.
T.
Pod co?
T. T jak Tomoń.
Mm, Poman.
Co to znaczy?
Poman Kid.
<laughs>
No i wyjaśnione.
Ej, ale ktoś tam napisał, że został zbanowany. O, fajnie, kondycja mi wzrosła.
Nie, mam coś, jakieś głupoty gada na czacie, ja nie wiem, chłopie, co on gada i mnie zabił znowu.
No znowu mnie zabił, no szkur. Napisz.
Napiszę mu coś fajnego, czekaj.
No już doszedłem tam, gdzie chciałem, no i ta szmata.
E, mom don't... E, your father must don't love you this night.
<laughs>
Angry Kid L G B T. Nie wiem, to co robimy? To zmieniamy serwer czy co?
A nie wiem, jak on będzie tak dalej. No kurde.
No chłopie. <clears throat> On wszystkich zabija tak.
Nie, to co, zmieniamy?
No. Napiszę mu, nie wiem.
Napisz, że znaleźć jego.
Dobra. Już, już. I co? To wychodzimy?
Znowu mnie za... Nie, no trzeba wyjść, bo to jest nie do grania.
Dobra, zmieniamy.
A jak to się zmienia to? Jesteś już?
To co robimy? To bawimy się z jakimiś randomami?
No nie wiem, no przyjdź najpierw do mnie, bo przecież kurde, ile mam czekać?
Nie wiem. A ty co? Ty, ty stoisz samochodem na mnie?
No?
Mm. Tu.
Dawaj, bigo.
Kurwa, on ma jakiś pistolet maszynowy, ale wpierdol dostajemy. Jak ja mam dziesięć pocisków do pistoletu.
No policja tu wchodziła, a już był nasz kita. Matko jedyna.
No, tylko w nas.
Wy krowy, wy. Walę was na łeb, dawaj szybko.
<clears throat>
Szybko, gonimy go, dawaj.
Ale w nas, nie? Nie w, nie w niego, tylko w nas.
No w nas, no.
Ej, gościu jedzie w naszą stronę, to on się przygotował chyba już na nas.
Tak?
No, no, on chyba, on gdzieś tam stoi, mi się wydaje.
Ty on z bazuką mi się wydaje stoi.
No, bez kitu. <laughs> Co on tam? A nie, policja.
Mówiłem?
No, strzela do nas. Ty, ale policja, policję tam ma, nie? To, to może ten, to może...
Dobra, uciekniemy.
No, zabili go, zabili go.
No i dobrze.
<clears throat> Bez kitu, co tu się dzieje? Ty, ale trzy gwiazdki mamy. Ale za co?
Patrz, jakim uciekamy.
Uciekliśmy. Przynajmniej ja.
Kurde, nie podjedzie. Ty, bo gościu tutaj jest, nie? Ale on sobie chyba jedzie.
On się szykuje na nas, wiesz?
Po lewej, po lewej gościu jest. Bez kitu, on się szykuje, no. No. Łaził za nami, a teraz to nie wiem. <clears throat>
Ale przynajmniej bezpiecznie uciekliśmy, jesteśmy na jakimś osiedlu. O!
No.
Chodź, co mamy po drodze. Wchodzimy?
Sklep? Normalnie. Policja, radiowóz. Mam jedną bombę, bym tam rzucił. Kurwa. Weź mi otwórz drzwi, a ja rzucę. A nie mogę chyba i tak rzucić. Ej, weź mi otwórz drzwi, a ja rzucę bombę. Kurwa, zabił, zabił mnie. Ej, nie wychodź ze sklepu. Bo mnie wysadzili pod sklepem.
Tak?
No, wysadzili mnie pod sklepem.
Dobra, dzięki za tip.
No ja tam zaraz pojadę czy coś.
Ja się schowam. I zrobię szybko podwójną.
A tam gościu kampi, kampi tam.
Tak?
Widzisz, widzisz na mapie, nie?
Nie.
Gościu tutaj kampi, ale policja go strzela. Ej, bo ja go próbuję zabić, ale mnie zabije znowu. Zabił mnie.
Ej, podjedź pode mnie jakimś samochodem.
No byłem, tylko gościu mnie zabił.
Dobra, zabiłem go. Chciał mnie zrobić, a ja zrobiłem jego.
To jakieś dziecko, dziecko a, znajdą na końcu tam.
Ojej. Ja tu sobie kupowałem normalnie.
Gdzie, gdzie jest wejście? Tam jest. O, policja tu się czai, wiesz co, gdzie to ja tam wejdę dalej.
Don't kill me! Please don't kill me!
<clears throat> Do strzelnicy wejdę, a nie wejdę, nie ma tu strzelnicy.
God!
Dobra, to muszę ich zgubić.
Oh my God, what a week! Please don't shoot! Jesus! Lord in heaven!
No, jesteśmy.
Oh no!
Ty, bo oni tu chodzą mi dalej. Jak mi tu wejdą, to jestem spalony.
Ej. Czemu?
<laughs> Da się. Jednak się da.
Tylko fajne jest to, że ty masz gwiazdkę, nie ja.
You're an asshole! Do it! I got cover me, damn it!
Hej, a oni mnie zabiją, jak będę tu stał i cię osłaniał? Kurwa, zabili mnie, a nie, to ty. Ale menelem jesteś.
No bo mi wszedłeś pod tak.
To już ci mówię, że policja mnie może nie zabije, jak cię osłania.
No to powiedziałeś to za późno. A jak oni do mnie strzelają przez zamknięte drzwi?
Hmm.
No co chodzi?
Wiem. Wiem tylko, że tego dzieciaka już nie widzę.
Ej, odciągniesz ich ode mnie, czy nie?
No, zasłonię się ciałem. Ale szkoda, że już ten u niego nie kupię nic. Bo grubemu sprzedać kosę w żebro. Bez kitu, jak oni tutaj... I co, zabiją mnie?
O kurde, sorry!
Kurwa, nie...
Ja myślałem... <laughs> Sorry, to niechcąco. Bo ja tak strzelałem.
A jeszcze bez cebula.
Nie, bo tak strzelałem, wiesz, do nich, oni tak wchodzili i tak mi się napatoczyłeś. Ej, wygrałem coś. Dobra, siadaj. O.
Kurwa.
<laughs> Siadaj.
Mam flary. Flary mam. Czekaj, o.
Ej, ona chce się bić, a nie.
O. Kurwa.
No nie, no.
Znowu jakiś haker zabija wszystkich.
No kurde, no. No. Ej, weź mu napisz coś.
Ja pierdolę. Chłopie.
<laughs> Po co mu napisałem? O, sport to zdrowie.
Gościu wyszedł z gry.
Shit. Do you want me to call the fucking police, asshole?
Może go zbanowali.
Get a job.
Ej, biję się ze sportowcami.
<clears throat> Ty, a co w sklepie można kupić tutaj? Ty, Grażyna jakaś i Alfred. Boją się mnie.
Ale mam fajny rower.
A co oni tak tu skaczą? A co w zwykłym sklepie można kupić?
W zwykłym sklepie?
No.
Batoniki.
Mam jakiegoś Turka tu tylko widzę, nie? Czekaj.
Na którym się szybko jechało?
Co on sprzedaje? Skorzystaj z bankomatu. Ty, ja go wy... A nie mam bomby, żeby go wysadzić. Czemu?
Którym się jechało szybko?
Miałem.
Alt?
Mówię ci, musimy kupić rakiety, bomby, yy, siekierę, amunicję. Ja nie mam czym zabijać, czym trollować, czym...
Strzelaj.
Czekaj, strzelę mu z tego, z flary na łeb.
A czemu mnie gonią? No przecież ja nie byłem w to zamieszany.
Chodź, <laughs> chodź. Flarą mu w łeb tylko strzeliłem, no chodź.
No...
Ale, ale on cho- idzie? Nie, co on robi? Kurwa, on strzela? To ty strzelasz? Nie wiem właśnie. No to jakiś bambik chłopiec, nie wiem, co on robi nawet.
Zabiłem go.
On chłopie w samochodzie siedział ławkę chyba.
O! Jest. Tu się schowamy. A jak nie masz życia, to możesz się napić tu, dawaj. Ale to ci, autentycznie to ci zwróci życie.
Chłopie. Kij w to, mam pół życia. I jedną nogą w tym, w grobie i, i, i tyle, nie?
Nie, tam jest chyba dach, więc to się nie opłaca.
Gdzie ty jedziesz?
Uciekłeś już policji?
No. A ty?
Ale serio czy nie?
No. A ty?
Ja już uciekłem, więc teraz napiję się. Ej, no bo przez, cie... przez ciebie, kurde, nie wypiłem.
Ja też. A zapłaciłem.
<laughs> Ja też, no.
Daj chłopie, bo płacę i nie dostaję, ty.
Dobra.
O.
No nie, no nie wypiłem przez ciebie, no.
Dobra, piję. Żłobie. Ej, kurwa.
No nie mia... <laughs> Nie miało tak być, chciałem...
Chłopie, trzy zero jest. Ja muszę ci... Chłopie, trzy zero jest.
Ja chcia... Ja chciałem tylko cię upomnieć. Ja nie chciałem cię zabijać.
A ty mi K D A zaniżasz, chłopie, K D A w G T A. K D A, wiesz. Tak nie może być. Ale dobra, ja, ja ten, ja jadę, to chodź, idziemy po broń.
Ale jesteś tu?
No, tu masz samochód.
No znowu cię policja goni.
Chodź, nie goni mnie, co ty gadasz. Samochód tylko wziąłem, chodź.
Tylko wziąłem. Ale ja mam samochód.
No ta, mówię ci. Ale, no to daj mi wsiąść. Ale ty masz zepsuty.
Nie, dawaj, jedź, jedź za mną, jedź za mną. Ja cię zaprowadzę pod ten. Eee, czekaj, gdzie jest Ammunition? Chyba tu. Dobra, jedź za mną. No za mną, nie ze mną!
No.
No co za cymbał?
Znowu muszę uciekać.
Dawaj, jedź. Co, konfidenta, chłopie, wozisz ze sobą? No, czasami znajdą, czasami nie znajdą.
Dobra, jak zdążymy, to szybko, dawaj, wysiadaj. To tu? Nie, to nie tu, kurde.
Kurwa. Ale mnie sprzedałeś, chłopie.
Ja uciekam.
Ja tak, <laughs> jak jestem, chłopie, za- ten, za tobą.
Uciekłem. I najlepsze, że uciekłem.
A? To widzisz, ja jeszcze nie.
<laughs> Jeszcze nie? O kurde.
No. Co?
Ślepy zaułek. O nie!
Co ty, zabijasz się?
Co ja zrobiłem?
Ale fajnie poleciałeś.
Ty, ja myślałem, że on ten otworzy spadochron. <laughs> Dobra, chodź kup sobie tą amunicję.
Dobra, no czekaj. Zbir, ranga wyższa, zbir. Ster wściekły gracz, król Vagos. Jaki kupić? Czekaj. Kupiłem sobie gracza.
Gościu chciał kupić sobie coś w sklepie, ja go załatwiłem.
W sensie gracz, czy co?
No.
Jakiś gości.
Chciał cię napaść.
No i dobrze. Mnie? To dobrze, że nie mnie.
No.
Dobra, czekaj, ja już tu kończę zakupy, żeby było coś, nie? Amunicji też.
Szybko, wpłacaj pieniądze, wpłacaj pieniądze, szybko.
Żeby lipy nie było później, że, że ja nie mam amunicji.
Jest. Chodź, strzela do mnie.
C T M B zabija prezesa.
O ludzie, o ludzie. To ja zginę teraz. Zginę, no nie miałem jak. Jeszcze, jeszcze jakiś cymbał do mnie dzwoni. Po co są te telefony? Widzowie, dajcie, żeby wyłączyć. Dajcie jakiegoś tipa. Jak wyłączyć telefon, bo ja mam strzelać, a mi telefon dzwoni, ja zamiast strzelać, to ja odbieram telefon, nie?
A jaki cymbał ten?